Hej, jako że pisaliście maile, wysyłaliście linki do tego, podsyłaliście, summonowaliście mnie, oto jestem i dzisiaj sobie omówimy przemówienie Grigorija Braunowicza oraz Ewy Braun, o przepraszam, Zajączkowskiej. Nie wiem, czy wiecie, ale obydwie te persony wczoraj, 17 września, miały przemówienie w Europarlamencie i treść obydwu tych przemówień właściwie jest tożsama. Obydwa ogólnie skupiały się na jednej rzeczy. Rozumiecie, wspieranie Ukrainy to jest podżeganie do wojny. I teraz, żeby pokazać papciu Putinowi, bo papcio Putin to tupnie nóżką i się obrazi. Ale jeszcze możemy to uratować, słuchajcie. Jeszcze nie jest tak źle, jeszcze papcio Putin aż tak się nie obraził. I my możemy papcie Putina udobruchać, że on nie będzie taki zły, fochnięty, nie tupnie nóżką, jak przestaniemy wysyłać hajs Ukrainie. Bo jak wspieramy Ukrainę, to to jest podżeganie do wojny. To jest sprawianie, że te biedne Ukraińcy umierają. Dlaczego umierają? No bo walczą, a jakby tak się poddali, jakby tak nic nie robili, to Rusland sobie normalnie Ukrainę zajmie, no i wojny nie będzie.
You serious?
To jest dosłownie narracja o treści, że jeśli ofiara cimcirimciania się opiera, no to dlatego została pobita i została zadźgana. Ale gdyby się nie opierała, tylko pozwoliła swojemu oprawcy się ścimcirimciać, no to nie ma problemu, on ją tylko ścimcirimcia, pójdzie sobie dalej i może ją zostawi. Nie wiemy, może tak, może nie, ale istnieje szansa, więc to wina po jej stronie. I to jest, moi drodzy, bezczelne po trzykroć. Po pierwsze, ponieważ mamy bezczelną narrację. Też ta narracja była przedstawiona jako narracja rannego łabędzia, że jesteśmy szkalowani, niszczeni, miażdżeni, ponieważ tą narrację kreujemy. Przy czym <laughs> warto wspomnieć, że to jest przekaz, który w rosyjskich mediach, w prorosyjskich mediach też, widnieje od lat 3. Więc to nie jest tak, że siedział sobie Grzesiu na kibelku z Ewusią i tak siedzieli, siedzieli i wymyślili genialne teksty do zaorania <laughs> lwaków. Tylko dosłownie wyciągnęli z szafy stare, oklepane gówno. I nie zgadniecie, nie zgadniecie, zostali zgaszeni jak pety. Już nawet nie wspominam, że Grigorijowi, zanim się wysłowił, bo Szczęść Boże, teatralne trzeba odwalić. Czas się skończył. No ale coś mam wrażenie, że to było oczywiście reżyserowane, żeby potem płakać, że zagłuszają poważnego polityka. Lecz w tym też są dwie inne kwestie. Po drugie, dlaczego to było bezczelne? Ponieważ wszyscy w Europie wiedzą, że jeżeli Ukraina padnie, to następne w kolejce są kraje bałtyckie. A następna w kolejce jest Polska. Dlaczego? No bo Polska najbardziej wielce przeszkadza i urasta w mediach rosyjskich do takiego arcywroga, rozumiecie, który pociąga za normalnie wszystkie możliwe sznurki. Nawet wyszło, że Bibi Netanyahu to jest Polak, rozumiecie, tylko w ukryciu, undercover, pod kołdrą sobie działa, ale tak naprawdę to śpiewa Mazurka Dąbrowskiego i żegna się do krzyża katolickiego, no bo wiadomo, każdy Polak to katolik. Tam już jest taki odlot. A wreszcie ostatnia rzecz, jaka jest w tym wszystkim, to jest taka wisienka na tym torcie z gówna, czyli najbardziej bezczelna data, w którą oba te występy miały miejsce. Przynajmniej według mojej wiedzy. 17 września. Co to jest za rocznica? Ależ oczywiście, że... Albo wiecie co, zajrzyjmy do źródła, ale żeby wielcy Polacy, patrioci nie mieli problemu, zajrzyjmy do źródła rosyjskiego. Rosyjska ambasada w Polsce walnęła takiego tweeta.
17 września 1939 rozpoczęła się operacja wojskowa Armii Czerwonej we wschodnich regionach Polski.
Operacja wojskowa. 80 lat minęło, a pewne tradycje zostały.
Działania sił radzieckich tymczasowo uratowały ludność ówczesnych regionów wschodniej Polski przed ludobójstwem.
No. <laughs> Czy wy to widzicie? Dokładnie ta sama narracja. Kropka w kropkę. Tak, to nie była jakaś napaść, to była operacja wojskowa. To nie było grabienie, cimcirimcianie, mordowanie ludzi. Nie, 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 to było zabezpieczenie przed ludobójstwem. Poprzez zaprowadzenie ludności cywilnej do lasu, ale rzeczywiście, że tak.
Ani Londyn, ani Paryż nie uznały interwencji ZSRR za agresję.
I to jest kolejna rzecz, kolejna piękna manipulacja z pominięciem wybiórczym okoliczności, ponieważ w owym czasie nie, ani Londyn, ani Paryż nie uznały interwencji ZSRR za agresję, ponieważ musiałyby też im wypowiedzieć wojnę. A tak się składa, że prowadzenie działań wojennych na dwa gigantyczne kraje w Europie, które mają sojusz ze sobą, ponieważ tak, zapominamy tutaj oczywiście o ważnym aspekcie, którym jest pakt Ribbentrop-Mołotow, to znaczy nie, my nie zapominamy, to ruskie zapominają, a właściwie <clears throat> zapominają. A zatem tak, jak zauważyliście, 17 września doszło do zbrojnej napaści na Polskę i na całe szczęście pod tweetem tej ambasady jest multum komentarzy wyjaśniających pierdolenie ruskiej propagandy. I nie zgadniecie, na to pierdolenie jest cisza. Ukraińcy, jakiś tam piąty radny w trzecim szeregu miasta Ukrainy B wrzuci portret Bandery na swój Twitter. Już jest afera. Już jest pierdylion grzmiania. Grigorij Braunow pokazuje teatralnie, macha rękami, wszyscy wielcy Polacy oburzeni. Tutaj cisza. Nawet Gerwald z Lyris sumonował o komentarz Kondzia Bekowicza, Korona Polską, Ewę Zajączkowską. Zero jakiegokolwiek komentarza, zero jakiegokolwiek potępienia na zakłamanie historii. Cisza. Nie ma żadnego problemu, że ambasada rosyjska sobie swoją propagandę postuje. I to jest w mojej ocenie, moi drodzy, bezczelne. Tych dwoje odwala szajs w ten, a nie inny dzień. Ruska ambasada wciska propagandę w ten, a nie inny dzień. Konfiarze cicho. Jakakolwiek reakcja potępiająca, nie znajdziecie żadnej. Jak znajdziecie, dajcie znać w komentarzach, pokażcie tweeta, bardzo chętnie chciałbym zobaczyć. Ale według mojej wiedzy, według tego, co szukałem, cichosza. Nie ma. Cici papną. I to jest w mojej ocenie po prostu bezczelne. To jest w mojej ocenie granie na nosie normalnym patriotom i służbom polskim. Na zasadzie my wiemy, że wy wiecie, ale chuja z tym robicie, wobec tego kalinka, kalinka, kalinka maja. I to tym bardziej rozwala. Tym bardziej rozwala, że polskie służby chuja z tym robią. Że ci goście w dzień agresji rosyjskiej na Polskę gardłują za Rosją w Europie. Bo to jest gardłowanie za Rosją. Odcięcie kroplówki Ukraińcom oznacza bezpośrednią wygraną Rosji. Ich wyznawcy nie mają z tym problemu. Wygląda na to, że służby też. Bo jak nazwać taką bezczelność? Bo to jest po prostu bezczelność ze strony zarówno Rosjan, jak i konfederatów, że oni mogą odwalić największy możliwy szajs i nie zostaną za to ukarani. Grzesiu odwalił szajs z Menoru. Co się stało? Siedzi w Europarlamencie, bierze euraski. To niesie przesłanie na zasadzie możemy zrobić wszystko, a wy i tak z tym nic nie zrobicie. Reakcja służb polskich w tym momencie mi przypomina taką typową babę z podstawówki, która miała totalnie w dupie swoją pracę i dlatego, że miała w dupie swoją pracę, to taki typowy łobuz odwalał szajs, a jak dzieci do niej przychodziły, to ona mówiła tylko nie reaguj, to się znudzi.
I wracała sobie do czytania pani domu. A ten łobuz stawał się jeszcze bardziej bezczelny, jeszcze bardziej przeciągał granice. Dlaczego? Bo nic go nie ograniczało de facto, nie miał pały nad sobą. I tutaj w mojej ocenie mamy dokładnie tę samą sytuację. Ci goście gardłują za Rosją 17 września. Dlaczego? Bo mogą. Bo polskie służby nic nie robią, bo nijak im nie przeszkodziły w startowaniu, bo nijak ich nie zawinęły, bo Unia Europejska nic nie robi wobec gardłujących się za Rosją, bo Unia Europejska nie nazywa wprost Rosję państwem zbrodniczym. I dopóki nie będzie takich otwartych kart, gdzie nie walniemy pięścią w stół, nie powiemy dobra kurwa dosyć, skończyło się, to będzie takie granie pozorami, to będzie takie właśnie, no my nie jesteśmy prorosyjscy, ale będziemy pierdolić prorosyjskie rzeczy, bo tak, i będziemy odwalać takie szajsy na pograniczu dog whistling, a robieniu z siebie kretyna. A druga strona? No co może? Może tak samo jak ja, tylko to pokazać, wygłosić swoją opinię, że w mojej ocenie to jest prorosyjski dog whistling i to jeszcze taki chamski, bezczelny. To jest w mojej ocenie gardłowanie się za Rosją, to jest w mojej ocenie antyukraiński bełkot i to wszystko jest uprawiane w świetle dziennym. To wszystko jest uprawiane przy całkowitym braku reakcji służb, przynajmniej nic nie widzimy w tej kwestii. I ci goście wygląda na to, że są świętymi krowami i mogą taki szajs odwalać, ponieważ taką informację zwrotną w mojej ocenie odbiera Rosja. Też warto zauważyć na sam koniec, Rosjanie mają zupełnie inną mentalność niż Europejczycy. Europejczyk, jak zauważy, że ktoś siorbie przy stole, ktoś ćlamka, zachowuje się jak świnia, to zrobi <clears throat> i liczy na to, że druga osoba jest na tyle cywilizowana, iż zauważy, że robi coś nieodpowiedniego i przestanie to robić. Tymczasem w Rosji jedyne, co rozumieją, to
Słuchaj no, synek, synek, bo jak ja cię pierdolnę, to cię krew zaleje. Koniec imprezy.
i wtedy sytuacja jest opanowana. Dlaczego? Bo jest pokaz siły. Bo Rosjanie nic oprócz pokazówki siły nie rozumieją. U nich przez lata nic innego nie funkcjonowało. Dlatego dla nich jakiekolwiek właśnie chrząknięcie, tupnięcie, groźne popatrzenie, czy pogrożenie paluszkiem, że no, bo my jesteśmy teraz oburzeni, może jakieś sankcje zrobimy, nie działają. I tak samo dla ludzi, którzy są prorosyjscy, takie rzeczy nie działają, bo oni tego nie rozumieją i nigdy nie zrozumieją, bo mają ruskie onuce we łbie. A propos ruskich onuc we łbie, porozmawiamy sobie też, jak to wygląda na zachodzie, a tymczasem to tyle na dziś. Dziękuję wam za obejrzenie tego materiału. Jak zwykle zapraszam w opis, ponieważ tam znajdziecie link do mojego maila, link do mojego Patronite. Jeśli chcecie wesprzeć kanał, macie taką okazję. Jeśli chcecie podesłać temat, też możecie. Ja się z wami żegnam. Do następnego. Hej, hej!